Tata Z B trzysta trzy dwa G. Czyli też taki dwa gramy na sztuczkę, klasyczka.
Dwa gramy na sztuczkę.
Nie jest to nitrata dwa G Big, tylko to zwykła, tak?
To będzie czysty huk.
O, jeszcze poleciała ta grzybek.
Grzybek.
Meduza. Fajne.
No ale prawie jak to zero osiem z Tropika, co wcześniej strzelaliśmy.
No.
Nawet nie powiedziałbym, że to zero osiem było głośniejsze, nie?
Ten, ten tropiczek zaskoczył mnie.
Tak.
To jest, kurwa, widzicie? Matematyka nie obowiązuje tutaj w pirotechnice. zero osiem jest większe od, od dwóch.
Dwa.
Ja uważam, że nie było takie głośne.
To nie.
Nie, taki był bardziej tępy dźwięk niż takie... Tam to tak rozbryzgiwało się, nie? Jakby jakiś coś się wysadzało. A tu był taki tępy dźwięk, tak jak na petardę.
Tak jakby blondynka mówiła, nie? Taki tępy dźwięk.